Drodzy bracia i siostry, jak mówiłem, rozpoczynając tę mszę świętą, wielu z nas zapewne uczestniczyło w orszakach Trzech Króli, czy w innych tradycjach, zwyczajach, które wiążą się z tym dzisiejszym wielkim świętem. Być może nie wszyscy z nas świadomi są tego, że obchodzone ono było pierwej niż Boże Narodzenie i wyżej cenione w starożytności chrześcijańskiej niż Boże Narodzenie. Dlaczego? Treść tego święta zawarta jest nie tyle w tej dzisiejszej Ewangelii, którą przed chwilą słyszeliśmy. Owszem, w niej też, ale przede wszystkim w tych paru słowach, które może wydają się nam być niezrozumiałe, z listu do Efezjan świętego Pawła. Święty Paweł mówi czy raczej pisze do Efezjan, do pierwszych chrześcijan, do tej gminy chrześcijańskiej, którą sam w Efezie założył. I słyszeliście o udzieleniu przez Boga łaski danej mi dla was, że mianowicie przez objawienie oznajmiona mi została ta tajemnica. Nie była ona oznajmiona synom ludzkim w poprzednich pokoleniach, tak jak została objawiona teraz przez Ducha Świętego Jego apostołom i prorokom. O jaką tajemnicę chodzi? Święty Paweł mówi dalej o to, że poganie są współdziedzicami i współczłonkami ciała, czyli współdziedzicami Chrystusa, współczłonkami Jego ciała, czyli Kościoła, współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię. Bracia i siostry, my sobie nawet nie zdajemy sprawy, jaki to był niesamowity przełom. Jak wiemy z historii zbawienia, Pan Bóg wybrał sobie najpierw Abrahama, którego uczył wiary, a potem przez całą historię, przez wieki całe, tę wiarę Abrahama pogłębiał w patriarchach i w swoim narodzie, wybranym narodzie, w narodzie izraelskim. Żydzi, Izraelici byli przekonani, że ten Bóg, który się im objawił, który najpierw objawił się Abrahamowi, a potem przemawiał do nich przez Mojżesza i proroków, jest ich Bogiem. Cała ta reszta to poganie, to znaczy ludzie nieznający Boga, ludzie jakby inny gatunek. Co więcej, mówiono nawet, że Różnica między Izraelitą wierzącym a poganinem jest jak różnica gatunkowa, jak różnica pomiędzy człowiekiem i psem. Dlatego też w jednej z Ewangelii pojawia się właśnie to, co mówi Pan Jezus, sięgając właśnie do tego porównania, gdy poganka biegnie za nim i krzyczy, aby uzdrowił jej córeczkę, która była opętana. Pan Jezus mówi do niej, nie jest rzeczą dobrą zabrać chleb dzieciom i rzucać szczeniętom, rzucać psom. Odwołuje się właśnie do tego, o czym wtedy mówiono, jak myślano w Izraelu. I ta kobieta wtedy pada przed nim i mówi: Panie, ale i szczenięta jedzą z okruszyn, które spadają ze stołu dzieci. I Pan Jezus mówi: wielka jest twoja wiara, niewiasto, niech ci się stanie jak chcesz. On widzi, że zresztą daje to też jako przykład, że ta kobieta wchodzi w wiarę w dziedzictwo Izraela, w coś, czego poganie nie znali, co było odległe od nich. My sobie nawet nie zdajemy sprawy, może coraz bardziej patrząc na współczesne pogaństwo, jak to pogaństwo starożytne wokół Izraela wyglądało, jakie to były obrzydliwe religie, kulty, coś strasznego, coś, co my dzisiaj możemy też zauważyć, porównując orszaki Trzech Króli z innymi orszakami, które czasami przeciągają przez nasze miasta, z orszakami genderystów. Być może niektórzy z was je widzieli, oby dzieci ich nie widziały, jakie to wszystko jest obrzydliwe, jakie to wszystko poniżające człowieka. Ale tak, albo nawet jeszcze gorzej wyglądało starożytne pogaństwo. I rzeczywiście Izraelici nie tylko kierowani tym, co jest napisane w Piśmie Świętym, ale też patrząc, widząc, jak żyli, jak postępowali ówcześni poganie, patrzyli na nich nie tylko z wyższością, ale wręcz z pogardą. I teraz to, o czym mówi apostoł, że dla tych ludzi otwiera się Boże objawienie, że oni, właśnie ci poganie, stają się współdziedzicami, współczłonkami ciała, współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię. To coś dla tamtych ludzi, dla niesamowitego.
Dlatego też to święto w pierwotnym chrześcijaństwie nie nazywa się objawieniem pańskim. To jak zwykle, bardzo często niestety niedoskonałe tłumaczenie na język polski. Język łaciński przejął słowo greckie, żeby to święto nazywać jak najwłaściwiej. Ono po grecku nazywa się Epifania tu Kyrio. Słowo epi oznacza coś, co jest ponad. To nie tylko objawienie, to jest nadobjawienie, to jest coś wyjątkowego, coś niewyobrażalnego. Tak jak zresztą w innym miejscu święty Paweł będzie mówił o poznaniu, używając słowa epignozis, to znaczy poznanie przekraczające wszelkie poznanie, to co Bóg przygotował dla nas. Tak to objawienie jest niezwykłym objawieniem, przewyższającym wszelkie ludzkie wyobrażenia i oczekiwania. My jesteśmy może do tego przyzwyczajeni niesłusznie, bo Pan właśnie w ten sposób chce się też objawiać w naszym pogańskim czy poganiejącym świecie. Bo któż to jest poganin? Poganin to jest człowiek, który nie zna istoty Boga, nie zna Boga prawdziwego. Nie znaczy to, że to jest człowiek, któremu brak pobożności. Może być wręcz przeciwnie. Poganie starożytni, ale i współcześni poganie są niezwykle pobożni. Potrafią ofiarować swoim bóstwom, potrafią wszystko, co mają najcenniejszego. Nie można zapominać, że w starożytności jedną z ofiar, które składano bóstwom, to były dzieci. Dzieci składano na ofiarę bogom, paląc je na stosach, ale pogaństwo współczesne robi to samo, tylko inaczej, bo też ci dzisiejsi bogowie, w którym oddaje się cześć, a za którymi ostatecznie ukrywa się zły duch, są tak samo krwiożerczy, tak samo niemiłosierni. Pieniądz, bogactwo, przyjemność to są te bóstwa, którym świat dzisiejszy oddaje cześć. To współczesne pogaństwo, które być może nazywamy ateizmem, ale tak naprawdę ateistów nie ma, bo człowiek zawsze od czegoś uzależnia swoje szczęście. Bogiem, czy raczej bożkiem, jest to, od czego ja uzależniam swoje życie, swoje szczęście. To, co stawiam w moim życiu na pierwszym miejscu i czemu świadomie czy nieświadomie służę, ofiarowując rzeczy nierzadko tak cenne jak ludzkie życie, życie drugiego, życie dziecka. Niekoniecznie składa się je w ofierze krwawej, chociaż i tych krwawych ofiar dziś nie brakuje.
Te dziesiątki milionów aborcji, które popełnia się w świecie właśnie w imię współczesnych bożków. To ofiary krwawe, podobnie jak ofiary krwawe tamtych czasów. I to wszystko, przez co ludzie się unieszczęśliwia, zabierając dzieciom czy współmałżonkom to, czego potrzebują, bo służy się właśnie obcym bogom, nie nazywając ich dziś bogami, no bo właśnie jesteśmy przecież na pewnym poziomie kultury, ale w istocie chodzi o to samo. I także dziś przychodzi to Słowo Boże, ta Epifania tu Kyrio, Epifania Domini, jak się mówi w łacinie, nadobjawienie, aby pokazać nam istotę Boga, abyśmy do Niego przylgnęli, abyśmy dążyli jak tamci do Niego, szukając tego, czego nasze serce naprawdę pragnie. Nie dawali się oszukać ideologiom, tak jak tamci nie dali się oszukać. Bo nasz rozum prowadzi nas do Boga. Nauka prowadzi nas do Boga. Prawdziwa nauka prowadzi nas do Boga. Tak jak i tamtych, którzy nie byli królami. To, że nazywa się ich królami, wynika z tego tekstu, jaki słyszeliśmy dziś w psalmie, że królowie Szeby i Saby złożą daninę. Owszem, do Jerozolimy królowie pielgrzymowali i pielgrzymują do naszych czasów, bo to psalm o Jerozolimie, o miejscu, które Bóg sobie wybrał, jak mówi psalm, na mieszkanie, ale to, co najważniejsze w tych ludziach, to było to, że oni szukali wiedzy, że starali się odkryć tę ludzką mądrość, zgłębić ją, studiując między innymi niebo. I to niebo im wskazało drogę do Boga prawdziwego, do tego, którego zobaczyli tam w postaci dziecięcia. I co więcej, odkryli tę prawdę, która wyraża się w ich darach. Złoto, kadzidło i mirra. Złoto, które wskazuje, że ten, komu się ofiaruje, jest królem. Kadzidło to znak bóstwa, a mirra oznacza cierpienie, bo pamiętamy, że Panu Jezusowi, kiedy umierał na krzyżu, podano wino zmieszane właśnie z mirrą, jako środkiem uśmierzającym ból. Ale Pan tego nie przyjął wtedy na krzyżu. Przyjął to całe cierpienie, jakie grzech na niego zrzucił. Jednocześnie też ta Ewangelia pokazuje nam ten świat także częściowo Kościoła, narodu wybranego i tych przywódców narodu wybranego. Akurat wtedy był to Herod, zalękniony o swoją władzę. To obraz także dzisiejszych polityków, którym chodzi właśnie o władzę. Chodzi o to, co władza im może zapewnić. I są oczywiście świetnymi dyplomatami, ukrywają to sprytnie przed swoimi poddanymi czy przed swoimi rodakami, tak jak Herod mówi: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Co za pokora, co za piękne słowa, za którymi kryje się wściekłość, za którymi kryje się lęk o własną władzę. Wiemy, co potem sprowadzi na Betlejem Herod. Ta polityka, ona ciągle jest ta sama, bo też jest w gruncie rzeczy zaprawiona pogaństwem, kultem władzy, kultem pieniądza, ale niech nam to nie przeszkadza, bo Pan w swoim objawieniu jest ponad tym. On mimo tej całej złości świata, mimo tych wszystkich problemów, które nas otaczają, przezwycięża to. Więcej, bierze to na siebie, aby nas obronić, ocalić, aby nas przemienić, abyśmy, jak mówią ostatnie słowa tej Ewangelii, inną drogą udali się z powrotem tamci do swojego kraju, my do swoich domów. Inną drogą, to znaczy z innym myśleniem, z innym patrzeniem na naszą rzeczywistość, patrzeniem przemienionym przez tego, który jest prawdziwą światłością i który, bracia i siostry, jest jedynym naszym szczęściem, jedyną naszą przyszłością, jest wiecznym szczęściem. Amen.